Witajcie, tu przewodnik Kazimierz Dolny. No, cieszę się, że mogę Was znowu zobaczyć i macham do Was tu <laughs> przez ekrany Waszych komórek i komputerów. I co? Znamy się już troszeczkę. Wiem, że się wybieracie do nas. Bardzo nas to wszystkich w miasteczku cieszy i cały czas staramy się, żebyście byli jak najbardziej zadowoleni. Oczywiście nam zależy na tym, żebyście do nas wpadali nie tylko na parę godzin, tylko żebyście zostali u nas dzień, dwa, trzy, bo wbrew pozorom jest tu bardzo dużo ciekawych rzeczy. Ja ze swojej strony, ponieważ wiecie, że zajmuję się prowadzeniem, chciałbym wam powiedzieć, że nie tylko ja to robię. Nasza firma ma wielu bardzo dobrych przewodników. Są wybitnie niesamowici. Im osobiście ja nieskromnie muszę powiedzieć, są lepsi niż ja. Ale żeby się z nimi spotkać, szukajcie ludzi z takim właśnie identyfikatorem w tym kolorze seledynowy. Przewodnik Kazimierz Dolny też taki posiada. Jeżeli będziecie widzieć takiego przewodnika właśnie z tym, możecie być pewni, że dostaniecie serwis i usługę na najwyższym poziomie. No co, ja idę dalej, bo oni tu tam idą, proszę, przede mną, żeby mi pokazać to miejsce. Do zobaczenia w Kazimierzu. Pamiętajcie, Kazimierz to stolica dobrych wiadomości.